Bum, cześć, siemanko, dziś pokażę wam, jak dodać napisy i kolorowy tekst w CapCut na kompie. Więc na początek no musimy chyba wejść w CapCuta. New projekt. Dobra, zanim to mi się załaduje, o. Import, jak tu widzicie. Ja akurat wezmę sobie z pulpitu jakiś mój poradnik. No. Na przykład ten. Otwórz. I pierwszą rzeczą tutaj będą napisy. Ale nie będziemy musieli ich wpisać po prostu samemu. Tylko zrobi to A I. Więc ten cały film musimy przenieść na ten pasek, co tutaj widzicie. O. Dobra, mi to się załaduje za chwilę. Dobra, już się załadowało. Jak widzicie, jest taki obraz na pasku. Więc tutaj są takie zakładki na samej górze, więc klikamy w tekst, auto caption i tutaj język, w jakim mówimy. U mnie to polski akurat. I generate. Właśnie tutaj powinno się takie coś pokazać. Mi to się załaduje. Już się zrobią te napisy i puszczę wam film. Akurat już się zrobiły, bo nie gadałem na tym filmie za dużo. I tutaj są te właśnie napisy.
Jak ktoś jest początkującym akurat, to tutaj jest podgląd cały. I mamy zaznaczone wszystko. Możemy to łatwo odznaczyć i znowu zaznaczyć te napisy. Ok, ja już je zaznaczyłem. Tutaj możemy sobie zmienić kolor. Na przykład ja sobie wezmę nie z koloru, tylko tutaj są różne takie fajne wzory. Więc może ten. Teraz sobie przeciągnę na jakiś tekst. Jak to powiększymy, no to będzie ładniej. No dla mnie chyba to. Ten jest fajny taki tekst. Aby wyjść z tego dużego, to klikamy Escape. Z dużego oczywiście ekranu, jak ktoś nie wie. Tu jest też taki glow, który po prostu robi taki neonowy tekst. Ale to już w następnym odcinku. Możemy też sobie powiększyć ten tekst fontem. Taki font size. Jak właśnie tutaj jest, za chwilę będziecie widzieć o font size. I jeszcze możecie, jest font i powinno być system. To tutaj macie różne czcionki takie fajne. Niektóre takie dziwne. Niektóre chińskie nawet są. O, ja akurat mam Ranges i to fajnie wygląda ten Ranges. Więc no to tyle z tych automatycznych napisów.
Dobra, teraz zajmijmy się tym kolorowym napisem, gdzie trzeba się trochę bardziej pomęczyć. Klikamy tekst, add text. Jak jest delfin tekst, to w tego plusa. Tu powinno nam się pojawić takie coś. Przeciągamy do kiedy chcemy to mieć. Na przykład ja chcę mieć to dotąd. I teraz tutaj w tym całym o, z, mm, po prawej stronie wybieramy na przykład, ja sobie wybiorę czerwony na początek. Widać na filmiku pomarańczowy, ale u mnie to jest czerwony. <laughs> Bo mam trochę słaby aparat w telefonie, a nie mam rejestratora, <laughs> bo jak widzicie mam Windowsa siedem. O, i tutaj jest taki diament, który się nazywa keyframe. I mamy tego keyframe'a, to przeciągamy trochę i zmieniamy kolor na na przykład ja żółty chcę. Potem kolejny i tak ciągle. Ja to akurat zrobię z przyspieszonym tempem. Ja akurat, jak widzicie, już to skończyłem. Ten tekst wygląda w takich tych jest. Nawet te, tego tekstu nie widać. I jeszcze musimy tutaj wpisać ten tekst. Czyli na początku skasować oto. I na przykład ja chcę E. Ja wpiszę ten tekst i zastępuję. Ja se ten tekst, dobra, ja se ten tekst już wpisałem. I teraz jak puścimy ten film, no to zobaczycie na środku ekranu ten tekst. I on się zmienia, jak widzicie. Zmienia kolor. I jeszcze eksportujemy. Ale to już wiecie. A jak ktoś jest początkującym, to pokażę wam, jak eksportować film w CapCucie. No właśnie powtarzam, że dla początkujących. Jak ktoś dopiero pobrał sobie CapCuta, bo zobaczył ten film. Więc cześć!